Cześć kochani, tu Agnieszka i robimy dzisiaj mierzymy z H&M. Byłam na zakupach stacjonarnych i w związku z tym, że moje wymiary trochę się zmieniły w ostatnim czasie, no to musiałam te rzeczy jednak pomierzyć i już wiem mniej <laughs> więcej, jakie rozmiary teraz na mnie pasują. Także dzisiaj jest takie mierzymy haul, bo tak jak mówię, ja te rzeczy już zmierzyłam, więc ja wiem, jak one wyglądają, ale będę pokazywać Wam i będziecie oceniać i pisać mi, co według Was powinnam zostawić, a co powinnam oddać. Tym bardziej słuchajcie, że jak robiłam te zakupy, to ja poszłam do przymierzalni chyba z 30 rzeczami, no może nie, może z 20. Tak wszystko mi się strasznie podobało i rzeczywiście wybrałam te rzeczy, które mi się najbardziej, najbardziej, najbardziej podobały, ale przyszłam do domu i po paru godzinach tak się zaczęłam zastanawiać, czy aby na pewno, wiecie, myślę, że znacie to odczucie, jak wpadacie w takie, wiecie, takie szaleństwo po prostu zakupowe, a potem przychodzicie do domu i się zaczynacie zastanawiać, także musicie mi dzisiaj koniecznie doradzić. Są trzy rzeczy, które na pewno ze mną zostaną tutaj bez względu na wasze opinie, od razu mówię, ale oczywiście też możecie pisać, co sądzicie, czemu nie. Tak, ale są też rzeczy, nad którymi się mocno zastanawiam, także będę Was prosiła o pomoc. Myślę, że te rzeczy są całkiem fajne i tym razem H&M się obronił, no ale to zaraz zobaczycie, słuchajcie. Także jeżeli jesteście ciekawe, co mam tutaj dzisiaj, to zostańcie ze mną, oglądajcie dalej. Jeżeli film będzie się Wam podobał, to zostawiajcie kciuka w górę, możecie też subskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, oraz obserwować mnie na Instagramie, jeżeli chcecie zobaczyć, jak ja na przykład się na co dzień ubieram. I jeszcze organizacyjnie bluzka z Zary, kolczyki z Sheina, pomadka Golden Rose. Napiszę Wam w opisie, jaki to jest kolor. To jest ta płynna pomadka w płynie, chciałam powiedzieć. Matowa pomadka w płynie, tak? Oczy. Wszystko Wam zresztą napiszę w opisie, bo już mi się nie chce wymieniać. Słuchajcie, dobra, zaczynamy. I generalnie ja poszłam do tego H&M z takim zamiarem, żeby znaleźć perfekto shorty na lato, ponieważ moje shorty w większości no zaczęły się <laughs> robić ciasne. Także wzięłam do przymierzalni właśnie ileś tam par i zostałam z jedną, która najbardziej mi się spodobała. No i brałam też po dwa rozmiary. Okazało się, że nie musiałam, <laughs> wystarczyłby jeden po prostu, ten większy. I słuchajcie, takie shorty znalazłam w H&M-ie. One kosztują 39 zł. Już w nich chodziłam, są bardzo wygodne, to Wam od razu powiem. 39 chyba 90, ja je mam w rozmiarze 40. To jest stretch shorts, high waist and denim. Made in Bangladesh. Po prostu bazowe białe shorty. I powiem Wam tak, że wydaje mi się, że one minimalnie są prześwitujące, ale są bardzo, bardzo, bardzo komfortowe. Właśnie są z wyższym stanem, ładnie leżą, one mają trochę stretchu w sobie. Zaraz Wam przeczytam, co my mamy w składzie tutaj, bo na pewno nie jest to sama bawełna. Już patrzymy. Gdzie jesteś? 79% to jest bawełna, 19% poliester i 2% to jest elastan, więc one są takie, wiecie, stretchy.
To nie jest za gruby denim, ale nie jest też taki cieniutki. Wydaje mi się, że trochę znać przez nie bieliznę, ale ostatnio doszłam do wniosku, że wiecie co, już jak mam ładnie skrojoną, cielistą bieliznę, nie jakieś gacie potacie, wiecie, takie, to jestem w stanie chyba to przeżyć, bo jakoś tak zaczęło mi to obojętnieć, bo wiadomo, że nie fajnie jak widać całą bieliznę tak wyraźnie, wszystko i tak dalej, ale jeżeli jest ładnie skrojona w miarę w kolorze skóry, nie odznacza się jakoś strasznie, no to myślę, że dobra, odpuszczam. Poza tym ja lubię nosić shorty też do troszkę dłuższych bluzek, także taka rzecz jest pierwsza. Zaraz Wam pokażę, jak wyglądają. Są totalnie bazowe według mnie, ale moim zdaniem po prostu fajnie leżą. I od razu pokażę Wam drugą rzecz, bo chcę zrobić zestaw po prostu. Drugą rzecz, bluzkę, żeby móc ubrać jedno i drugie. Tadam! Coś takiego dopadłam. Popatrzcie na tą zieleń. To jest po prostu coś przepięknego, takiego nasyconego, soczystego i ta bluzka kosztuje, to jest rzecz, nad którą się zastanawiam, także musicie mi tutaj doradzić <laughs> oczywiście, 39,99, ja ją mam w rozmiarze M i ta zieleń, popatrzcie na to, to jest coś pięknego, dlatego ją wzięłam, bo były też w innych kolorach, czy nawet z jakimiś wzorami, ale dawno nie miałam takiej zielonej rzeczy w tak zielonym kolorze, który by mi bardzo odpowiadał. I tutaj mamy 100% bawełny. Ta bluzka jest z takiego materiału, z takiej bawełny, która jest koszulowa. To jest taki sztywniejszy materiał, coś takiego. Jak widzicie, jest pomięta i jest to mnąca taka dosyć bawełna, nie jakaś taka dzianinka, tylko to jest rzeczywiście materiał. Z tyłu jest na gumce i jak widzicie ma z tyłu taki kwadratowy dekolt, z przodu też, no i właśnie takie bufkowane rękawy tutaj też z gumkami. I ona jest trochę krótka, ale wydaje mi się, że do spodni właśnie z wyższym stanem, czy jakiś paperback, ona może bardzo fajnie wyglądać, natomiast zdaję sobie sprawę z tego, że ona mnie troszkę poszerza w talii jeszcze bardziej niż jestem. Dlatego ciekawa jestem po prostu, co wy będziecie uważały. Czy nie przejmować się tak bardzo, czy ją sobie odpuścić. Mierzymy w takim razie obie rzeczy. Dobra, to pokazuję się Wam w tym zestawie. Tak jak powiedziałam, spodenki zostają. Jak widzicie, one są takie, powiedzmy, że są przylegające na mnie, ale widzicie, że tu troszkę się może zwijają. W 38 nie weszłam, więc została mi ta opcja. Myślę, że one się po prostu też troszeczkę rozciągają, ale generalnie są po prostu totalnie, totalnie wygodne. Widzicie, nic mi się <laughs> nigdzie nie wrzyna, co jest sukcesem w porównaniu do moich <laughs> różnych spodni, które kupowałam wcześniej. No wiecie, i po prostu tak jak przytyłam, tak mi się zaczęły wrzynać. Także jest tutaj wszystko ok, stan jest, jak widzicie, wysoki. I teraz tak, jeżeli chodzi o prześwitywanie tych spodenek, mam ciemnogranatową chyba bieliznę. Tak, mam ciemnogranatową, no po prostu granatowe, bezszwowe majtki.
No i oczywiście widać je, natomiast przy cielistej bieliźnie wydaje mi się, że tak jak Wam powiedziałam wcześniej, minimalnie. Teraz widać wszystko, ale szczerze to myślałam, że bardziej nawet je będzie widać, więc może to prześwitywanie tej cielistej bielizny mi się tak bardziej ubzdurało niż jest rzeczywiście widoczne. Także spodenki prezentują się tak totalnie proste, widzicie, one mają tutaj rozcięcie. No i właśnie, jeżeli chodzi o to zestawienie z tą bluzką, widzicie, co tu się dzieje, totalny kołek. Założę Wam potem jeszcze inną rzecz, którą mam w dzisiejszym mierzymy do tych spodenek i zobaczycie różnicę, jak one będą wtedy inaczej się prezentowały. Natomiast jeżeli chodzi o bluzkę, co sądzicie? Czekajcie, odsłonię. Bo według mnie teraz, jak ją tak założyłam, to ona jest superowa. Jest śliczna, może nie do końca z tymi spodenkami, ale na przykład z jakąś spódnicą. Wydaje mi się, że może świetnie wyglądać. Jest bardzo ładna, bardzo ładny ma kolor, ładnie się tutaj układa. To nie jest do końca może typ dekoltu dla mnie przez wzgląd na to, że ja nie mam jakichś, wiecie, wystających obojczyków, więc tutaj jest dosyć płasko, ale przy jakimś naszyjniku, czymś takim na szyi, wydaje mi się, że to będzie fajnie grało. I kurczę, zastanawiałam się nad tą bluzką, a teraz jak ją założyłam, to coraz <laughs> bardziej mi się podoba. Także pokazuję ją Wam z boku. Ona, jak widzicie, jest tutaj na gumce jeszcze na dole. Ten materiał, tak jak powiedziałam, on jest nierozciągliwy sam w sobie i wygląda tak z boku. Z tyłu wygląda tak. No moim zdaniem jest śliczna i ten kolor mi się strasznie podoba. Także coś takiego. Nie sięga tutaj pod same pachy, jest trochę tak, wiecie, luzu tutaj, więc nie jest taka przyklejona, jakaś taka coś w ten sposób, tylko rzeczywiście jest ok. Jak ją wczoraj mierzyłam, to wydawała mi się taka mniej wygodna, a teraz jak ją założyłam, to jakoś fajniej się w niej czuję i ładnie wygląda moim zdaniem i chyba się przestanę nad nią zastanawiać i ją po prostu sobie zostawię. Co sądzicie? Dawajcie znać koniecznie. No i co sądzicie też o tych szorcikach? Chociaż to jest, tak jak mówię, taki basic, który chcę mieć w szafie i wydaje mi się, że po prostu spoko leżą, są praktyczne, na pupie chyba też się nie całkiem źle układają, więc myślę, że zostawię i to, i to. Dawajcie znać, co wy sądzicie. Aha, a wiecie, co jeszcze zrobimy? Założę tą bluzkę, znaczy zostanę w tej bluzce i założę co innego na dół. Może jakąś spódnicę, to będzie widać może tak bardziej, inaczej będzie wyglądała. O, no of course, jak spódnica, to <laughs> pierwsza, która przychodzi mi do głowy, to jest ta ze Stradivariusa. I powiem Wam, że chodziłam w niej ostatnio i ona trochę podjeżdża, ale nie podjeżdża tak za wysoko. Ona się tak podnosi do takiego poziomu, a potem mogę ją sobie, wiecie, obciągnąć w dół, także może nie jest taka idealna, jak mi się wydawała, przez tą rzecz, że podjeżdża, ale jest spoko. Natomiast, no właśnie, w dalszym ciągu ta bluzka dalej jest szeroko tutaj.
No ale to też jest taki kurczę fason. To też jest taki fason. Wiadomo, że jakbym miała troszkę tutaj bardziej wcięte, to ona by była taka, wiecie, luźniejsza, latająca. Ale i tak mi się podoba. Fajnie się w niej czuję. To jest taka... Jest po prostu agnieszkowa totalnie. Dobra, słuchajcie, teraz dawajcie znać koniecznie, co sądzicie. I mam jeszcze dwie bluzki, słuchajcie, takie same. Pokażę Wam najpierw czarną, bo w niej już chodziłam i moim zdaniem jest bardzo fajna. Ostatnio tego typu bluzkę miałam gdzieś na początku studiów. To jest taka, widzicie? Taka gumowana, tak jakby marszczona bluzka i mamy ją prostą całkiem. Tutaj to jest wrażenie, że to jest wiązane, to nie jest wiązane, to jest tak jakby zaszyte i można sobie po prostu dowiązać kokardkę. Właśnie, coś takiego. Tutaj mam rozmiar M i to kosztowało 20 zł na przecenie, więc niedużo, ale popatrzcie, co jest na dole. Na dole jest taka lekko baskinkowa falbanka. I jak ja tu założyłam i zobaczyłam, do tych białych shortów zresztą, i też do nich Wam zmierzę, jak to fajnie wydaje mi się leży, to stwierdziłam, że muszę to mieć, bo szczerze mówiąc, ja sobie uświadomiłam, będąc w tym H&M i właśnie jak zobaczyłam tą bluzkę, że kurczę, ja nie mam za bardzo bluzek na ramionczkach, takich, wiecie, żebym mogła wyjść, bo mam jakieś takie elastyczne, które mogę pod spód na zimę założyć i tak dalej, ale takich na ramionczkach nie za bardzo, takich właśnie do shortów, do czegoś, bez rękawków, wiecie, na takie ciepłe, ciepłe lato, więc stwierdziłam, że wezmę ją w czerni. I mam ją też, od razu będę mierzyła najpierw jedną, najpierw czarną Wam pokażę, jak będę mierzyła, potem zieloną. I mam ją też w takim kolorze, tu sobie coś dziwnie <laughs> związałam, bo jest nierówno. Właśnie w kaki. I ta też kosztowała 20 zł, tak 20,99 i też ją mam w rozmiarze M. I tak jak ta pierwsza, jestem do niej pewna i tak jakby już oderwałam metkę i ona zostaje na pewno, tak nad tą się zaczęłam zastanawiać, że może jest taka nie do końca i nie wiem, czy jej nie oddać. Także zobaczymy. Zobaczycie, ocenicie, podpowiecie. Spójrzmy jeszcze na skład. Tu mamy 96% bawełny, 4% elastanu. Przy czarnej pewnie jest to samo, ale jeszcze pro forma sprawdzę. 96 bawełny, 4 elastanu. Tak, tutaj <laughs> jest to samo. Dobra, słuchajcie, to mierzymy najpierw czarną, pokażę Wam, jak wygląda, a potem tą kaki i doradzicie mi, co z nią zrobić. Okej, to teraz ta bluzka czarna i właśnie do tych shortów. I popatrzcie, te shorty w tym momencie zupełnie inaczej wyglądają, jak już mamy to takie baskinkowe jakby troszkę wykończenie. Także ta bluzka jest taka właśnie fajna, typowo letnia, nie jest taka, że odsłania za dużo. Popatrzcie, tutaj nawet nie mogę naciągnąć tak jakby, żeby mi coś wyszło. Coś, co zauważyłam wczoraj, jak chodziłam, jak zawiało, to że troszkę tutaj podwiewa i wychodzi brzuch, ale to wiecie, musi mocno zawiać akurat od dołu, żeby tak się stało. Ale wydaje mi się, że to też taka ilość brzucha raz na Milion minut, <laughs> powiedzmy, w ten sposób, jak coś tam podfrunie, to nie jest jakiś wielki dla mnie problem. Natomiast bluzka prezentuje się tak, widzicie? Jest fajna. Jest fajna, po prostu tutaj wszystko ładnie się układa. Przez to, że są te wiązania też tutaj, to od razu coś się więcej dzieje na tym takim płaskim dekolcie. No i po prostu moim zdaniem wygląda to fajnie. Oczywiście już to wiadomo, co się dzieje przy takim typie sylwetki, jak ja mam, że po prostu zaokrągla tutaj, dodaje w tych biodrach i przez to te spodenki wyglądają po prostu też lepiej. Pokażę Wam też z boku, jak to się prezentuje, widzicie? O, może tak podniosę jakoś rękę, tak. Z tyłu tak, z tyłu też fajnie wygląda moim zdaniem. Po prostu dodaje kobiecych kształtów. Za 20 zł kobiece kształty, <laughs> to jest to. Także ona zdecydowanie zostaje. Teraz patrzymy na tą zieloną i co sądzicie? Mi się wydaje, że jednak tamta czarna, nie wiem, jakoś tak jak teraz założyłam, to wydaje mi się, że tamta czarna po prostu lepiej leży, coś w tym stylu. No ta jest taka sama niby kaki, pokażę Wam z różnych stron. To jest dokładnie to samo, <laughs> dalej nie związałam tego tutaj i jeszcze coś tu się podwinęło. Tak, z tyłu wygląda w ten sposób. Znowu z boku tak. Ale wydaje mi się, że tamta jest jakoś, nie wiem, lepsza. A może to tylko takie moje dziwne wrażenie. Nie wiem, dawajcie znać po prostu, co myślicie na ten temat. Czy tą też powinnam zostawić? No nie ukrywam, one są po prostu bardzo wygodne też te bluzki, takie komfortowe. Czy ją zostawić, czy sobie ją po prostu odpuścić. Idziemy dalej. Kolejna rzecz to jest coś, co zdecydowanie ze mną zostaje. Też już się pozbyłam metki. Dzisiaj tą sukienkę nawet założyłam, bo jest to sukienka, słuchajcie. I to jest H&M Log z tej serii i mam ją w rozmiarze S. To jest taka sukienka w fasonie, który ja bardzo lubię. Ona jest 100% wiskozowa. I to jest totalnie prosty fason. Rękawki są takie dłuższe, można je sobie zapiąć na guziki albo podwinąć, czyli to, co ja zawsze robię. Ona ma dosyć głęboki dekolt, taki fałkowaty, trójkątny i tutaj tak jakby leciutkie stójki. Bardzo mi się podoba ten print i powiem Wam, że jak ją założyłam w przymierzalni, to poczułam takie... Wiecie, o co chodzi. To jest to uczucie, kiedy trafiacie na ubranie, w którym jesteście totalnie sobą i czujecie się tak bardzo komfortowo. I jak widzicie, ona ma, nawet nie ma odcięcia w talii, tylko tutaj ma jakieś marszczenie właśnie od tego dekoltu, a reszta jest taka trapezowata lekko, coś takiego. I to jest przeskalowany fason. Ja od razu jak zobaczyłam, że jest taka, wiecie, szersza, to stwierdziłam, że wezmę do przymierzalni S-kę właśnie zamiast M-kę, bo M-ka wydawała mi się dosyć duża. Ona ma być duża, ale stwierdziłam, że S-ka myślę, że wystarczy. Tak, i długość to jest taka coś przed kolano, tuż, coś w tym stylu. Bardzo fajna. Ona kosztowała 79,99, ale ja miałam jeszcze w aplikacji zniżkę jakieś minus 25% na jedną rzecz, więc skorzystałam z tej zniżki i wyszła mi 59 chyba 90, czy coś w tym stylu.
Także jestem bardzo zadowolona. No i to jest 100% wiskozy, chodziłam w niej dzisiaj, dzisiaj jest 25 stopni. Jest przefajna, przewygodna i wydaje mi się, że nie jest jakoś wyjątkowo prześwitująca, może minimalnie, zobaczymy, bo mam akurat ciemną bieliznę. Próbowałam zobaczyć w lustrze w korytarzu, ale nie byłam w stanie tego stwierdzić, więc zobaczymy, jak będę nagrywała mierzenie. Także słuchajcie, pokażę Wam, jak wygląda, ale dla mnie jest po prostu perfekcyjna. I teraz ta sukienka. I powiem Wam, że naprawdę, jak ją zakładam, to się czuję tak cudownie. Jest taka... O, Kirosław wzywa. Jest taka luźna, taka chill właśnie, taka, wiecie, że wszystko zasłania, niczym się nie trzeba przejmować, że tutaj więcej, że tutaj mniej i tak dalej, także bardzo dobrze się w niej czuję. Tak jak powiedziałam, ona ma większy dekolt i ja generalnie sobie w niego całkiem nieźle <laughs> zaglądam, jak patrzę z góry, ale jak patrzę tak w lustrze, to wydaje mi się, że nie wiem, nie rzuca się to tak w oczy, nie jest jakieś takie ostentacyjne szczucie, wiecie, piersią, cycem i tak dalej, i tak dalej. Także jest ok. Jak widzicie, rękawy sobie podwinęłam. Odwinę, żeby Wam pokazać jeszcze, jak wyglądają. I zapnę. O, okej. Dobra, nie zapnę. Nie jestem w stanie <laughs> tego zrobić jedną ręką. Wkurza mnie to, poddaję się. Tak, także jak widzicie, zmieniłam też buty, bo przecież miałam zmieniać buty przy każdej zmianie ubrania, ale oczywiście o tym zapomniałam. Widzicie, długość jest taka przed kolano, więc długość jest też bardzo wygodna, bardzo taka, wiecie, no po prostu taka, w której jest komfortowo. Z boku wygląda w ten sposób, jak taka koszula. Z tyłu tak samo, jak taka, nie wiem, koszula większa, o, coś w tym stylu. Także bardzo, bardzo dobrze się w tym czuję i jest przede wszystkim przewiewna. Jest tak przyjemnie wygodna, komfortowa, taka, że wiecie, nie czuć jej właściwie na ciele, a jest, a zasłania. <laughs> Także dobra, zobaczmy jeszcze co z tym prześwitywaniem. Powiem Wam tak, że przez to, że ona jest cała w ten wzór liści, to nawet jeżeli tutaj jest ta ciemniejsza bielizna, to wydaje mi się, że ona się nie rzuca jakoś wyjątkowo w oczy. Wiadomo, że taka bardziej zbliżona do skóry będzie lepsza, ale no nie ma moim zdaniem jakiegoś wielkiego problemu tutaj. I co jest też fajne, jak na przykład nie macie bielizny bezszwowej, to możecie też spokojnie, można do niej założyć po prostu jakąś taką, wiecie, zwykłe majciochy jakieś i też nie będzie nic znać, bo po prostu jest wszędzie luźna. Także tak się prezentuje. Co sądzicie? Ciekawa jestem, ale tak jak powiedziałam, nic co napiszecie nie zmieni mojego zdania, ona zostaje, zresztą oderwałam metkę, chodziłam i tak dalej, no to wiadomo. Ale tak, czuję się w niej po prostu bardzo, bardzo dobrze. I ostatnia rzecz to jest moja zagwozdka trochę, bo wydaje mi się, że wygląda bardzo fajnie, ale wydaje mi się też, że w biuście i tutaj w rękawkach mogłoby być trochę luźniej i wygodniej. Nie wiem, może miałam taki dzień, jak mierzyłam.
Nie wiem, zobaczymy. Zaraz Wam pokażę, założę. I to jest tak, rozmiar 40 i to jest kombinezon z krótkimi spodenkami. Spójrzmy na skład, bo jest fajny, przyjemny, ale szczerze to nie sprawdzałam. Nawet jak ją kupowałam. 100% bawełny. Tak, to jest taka bawełna i to na pewno nie jest prześwitujące w żaden sposób. Mamy tutaj taką koszulową górę, taką cargo, widzicie, z kieszeniami, z guzikami. Jest taliowany ten kombinezon, ma pasek, ale tylko z przodu, z tyłu jest taka, wiecie, taśma. No i są do tego shorty, które są fajnej długości, fajnej szerokości i wydaje mi się, że całkiem nieźle to na mnie wygląda. Tylko właśnie, kurczę, tak jak mierzyłam, to wydawało mi się, że trochę bym wolała, żeby tutaj wszędzie było luźnie. Nie, że jest obcisło, ale widzicie, mam na przykład taką bluzkę, gdzie wszystko jest totalnie luźne i czuję się po prostu bardzo tak chill, nie? A jak coś jest takie bardziej rękawkowe, trochę mniej, bardziej przy ciele, tak średnio. Założę teraz i zobaczę, jak się będę w tym czuła po prostu teraz, bo może akurat wczoraj mi nie podeszło, wiecie, to tak też czasem bywa. I doradzicie mi koniecznie z tą rzeczą, bo nad nią się właśnie zastanawiam też bardzo mocno, czy ją zostawić, czy ją oddać. 60 zł 99 przecenione z 99 99, <laughs> czyli po prostu ze stówy. Także słuchajcie, zakładam i dawajcie znać, co sądzicie. Okidoki, to teraz ten kombinezonik. I co sądzicie? Co sądzicie, co sądzicie? Buty zmienione, klapki z Zary, cudowne, wygodne, bardzo fajne, w sensie, no mi się podobają <laughs> po prostu. On się tak prezentuje i mam dziwne wrażenie, wczoraj też to miałam, że jak go założyłam, to mi się zaczęło robić gorąco, jakoś tak tutaj. Nie wiem dlaczego, bo on jest bawełniany i w sumie nie, no nie jest jakiś taki <laughs> gorący, jakby nie było, ale mam takie dziwne wrażenie, jak go zakładam, że brakuje mi trochę komfortu, bo popatrzcie, on jest dobry, jak tak się na niego popatrzy, czekajcie, włosy, o, jest dobry, nie? W teorii. Widzicie, wydaje mi się, że tutaj też się fajnie całkiem układa wszędzie. Jest tak jakby luźniejszy, ale już jak tak dam ręce trochę o tak, to już zaczyna tutaj się napinać, o w tym miejscu. I nie wiem, o co chodzi. I tak jakby trochę to jest takie krępujące ruchy. I zastanawiam się nawet, czy kurde 42 nie byłoby lepsze. <laughs> Ale właśnie ze względu na tą górę, żeby ona była luźniejsza, chociaż w 42 pewnie dół też by był taki, że by się tutaj już za bardzo zawijał od luźności właśnie, tak jakby. Więc trochę to jest takie właśnie tu, o, jak dam ręce tak do przodu, to mi się trochę napina, tak wkurza mnie tutaj i jak daję tak, to też trochę. I jest taki, nie no, o, na przykład widzicie? Rąk do góry tak całkiem nie mogę dać, tylko tak dotąd, bo jest taki właśnie dziwny <laughs> z każdej strony, ale generalnie wygląda fajnie i podoba mi się jak leży bardzo. Także też nie wiem, co o nim myśleć i jestem też ciekawa waszej opinii, co byście zrobiły na moim miejscu. Czy taką rzecz byście sobie zostawiły, która tak właśnie jest fajna, fajnie wygląda, jest okej, okej leży, okej się w niej czuję, ale są takie momenty, że coś mogłoby być po <laughs> prostu luźniej. I to by było na tyle. Skończyłam mierzenie. Co sądzicie o tych ubraniach? Które zostawić, które oddać? No właśnie, ten kombinezon, sukienka to wiadomo, że zostaje. Co zrobić z tą bluzką kaki z falbanką na dole? Co zrobić z tą zieloną? Napiszcie mi po prostu. I o tym, zdecydowanie o tym. Mam nadzieję, że to mierzymy się Wam podobało, że spędziłyście, wiecie, relaksująco, fajnie, chillowo ze mną czas, pośmiałyście się trochę ze mną. Tak. I widzimy się w kolejnym filmie. Pa!